Po tym, jak Be'lakorowi udało się zawrzeć pakt z Lady Olynder, pierwszy książę wrócił do swojej fortecy cienia, zwanej Mordikar. Tam przypatrywał się z uwagą kolejnym ruchom jego armii. Podlegli mu szpiedzy i czarnoksiężnicy wykonywali swoje misje nawet w najdalszych zakątkach królestw śmiertelników, a stada furii Be'lakora przeczesywały coraz mroczniejsze niebiosa, obserwując rosnący w krainach chaos i zdając szczegółowe sprawozdania swojemu mistrzowi. Furie były jednymi z bardziej okrutnych rodzajów demonów, stworzonymi z fragmentów czystej energii chaosu. Nie przynależały do żadnej z rujnujących potęg, co czyniło je godnymi zainteresowania w oczach Be'lakora. Pierwszy książę spędził całe milenia nad pracami polegającymi na spętaniu i wykorzystaniu tych bestii do własnych celów. Przez większość uważane za zwykłe, nieubarte uwagi ścierwojady, furie były doskonałymi narzędziami, dzięki którym Be'lakor mógł obserwować zarówno swoich wrogów, jak i potencjalnych sojuszników. Właśnie teraz jedno ze stad tych skrzydlatych bestii wylądowało na dworze Mrocznego Mistrza z kolejnymi wieściami z frontów. Z tych bram krain, które były na tyle niestabilne, że Be'lakor uznał je za dobre miejsca do ataku, tylko już jedna została nienaruszona. Brama Białego Złota, leżąca gdzieś w zrujnowanym mieście Prosperia. Ten portal pozwalał na przedostanie się do wolnego miasta Vindicarum i jego północnych rubieży, dzięki czemu był krytycznie ważny dla wszystkich armii Boga Króla Sigmara w Hamonie. Be'lakor nie był zadowolony z tego faktu. Wyczerpany organizowaniem kampanii wojennej, która rozpościerała się na większość krain, za pomocą nieposłusznych demonów, które najchętniej by się nawzajem pozabijały, czuł, że nie zostało mu już wiele czasu. Jeżeli jego plany nie zostaną wykonane od razu i bez przyciągania zbędnej uwagi, w końcu armie Boga Króla zorientują się, w jak wielkim niebezpieczeństwie się znalazły. Nawet zastępy upiorów Nighthaunt oraz ich przywódczyni, Lady Olynder, nie będą w stanie wiecznie odwracać uwagi wrogów Be'lakora od prawdziwego zagrożenia, jakie na nich czyhało. Do tego wszystkiego dochodziła sama umowa pomiędzy nim a Mortarchinią. Nieustannie Be'lakor widział kątem oka fantomową klepsydrę, której eteryczny piasek z każdą chwilą przysypywał się w dół.
Mroczny mistrz w końcu uznał, że dość już czekania i zwłoki. Brama Białego Złota musi upaść, chociażby miał do tego wykorzystać nawet najpaskudniejszych ze swoich sojuszników. Pierwszy książę wezwał cieniste, poskręcane postacie, czające się w kątach jego leża, wydając im rozkaz działania. Widział, jak w oczach kreatur pojawia się błysk chciwości i okrucieństwa, gdy pośpiesznie wyruszyły wykonać polecenie swego pana. Brama Białego Złota otoczona była zewsząd ruinami dawno zapomnianej sigmaryckiej cywilizacji, która poległa w trakcie ery chaosu. Przez całe lata nieustannych chemicznych deszczów i powodzi szkielety pałaców i budynków tego miasta pokryte zostały cienką warstwą metalu. Ufortyfikowane przez wolne gildie Vindicarum zamienione zostały w punkty obronne wypełnione trybofortami oraz bateriami hellblasterów, które chroniły wejścia do bramy krain. Zniszczenie innych portali, które połączone były z bramą Białego Złota, widoczne było tutaj gołym okiem. Brama trzeszczała i błyszczała energiami magicznymi, wydawała się totalnie niestabilna. Żołnierze znajdujący się na stanowiskach przy portalu wpatrywali się w rozpadającą bramę z rosnącym niepokojem. W ciągu kilku ostatnich dni wielu z ich kompanów zginęło tragicznie, uderzonych strzelającymi promieniami energii magicznych z niestabilnego przejścia. Mimo tego wiedzieli, że ich obowiązkiem było trwać na posterunku. Dowodzeni przez bezwzględnego generała Cerdimunda Gorla w swoich szeregach zawierali tak słynne oddziały jak Stalowi Święci, Zagubione Dusze czy Pokutny Legion, uzupełniane tysiącami biczowników. Ci biczownicy byli gorliwcami o szeroko otwartych oczach, katujących swe ciała metalowymi narzędziami i szukających najokrutniejszej śmierci dla siebie w imię Boga Króla. Oprócz ludzkich oddziałów pośród obrońców miasta znajdowali się również duardini odpowiedzialni za stworzenie śmiercionośnych systemów obronnych, które od lat broniły bramy przed hordami ptasich zwierzoludzi i okutymi w rdzawe pancerze oruków. Be'lakor do zdobycia tego silnie ufortyfikowanego miasta wybrał trzech ze swoich najlepszych generałów. Demony Khorna prowadzone były przez krwiopijcę Karzakosa, przyzwanego z wygnania przez Mrocznego Mistrza, by raz jeszcze sprowadził na krainy swój krwawy terror. Demony Nurgla dowodzone były przez wielkiego nieczystego Geboglaksa, demona, który uważany był za wybitnie plugawego nawet pośród swoich braci.
Demony Tzeentcha dowodzone były przez pana zmian Wtanaksa, którego zadaniem było poprowadzić kabałę heraldów Tzeentcha pod bramę, którą mieli zniszczyć. Chociaż cała trójka generałów nienawidziła się nawzajem, to wizja tak wspaniałej uczty i sprowadzenia udręki na tak wielu śmiertelników była dla nich na tyle pociągająca, że byli w stanie razem ruszyć do boju. Mroczne siły uderzyły na fortyfikacje z niespotykaną wcześniej agresją. Żołnierze Vindicarum odpierali każdą z nadciągających fal hordy sześć razy za pomocą artylerii, ostrzałów moździerzowych i kontrszarż. Fale biczowników z okrzykami bojowymi na ustach i z szaleństwem w oczach wybiegały za mury obronne, uderzając swymi biczami w niespodziewające się tego hordy demonów. Były to niesamowicie kosztowne ataki. Tysiące biczowników umierało w męczarniach, ale dzięki temu żołnierze Vindicarum nadal się bronili. Gdy demony po wielu, wielu godzinach walki zdobyły zewnętrzne mury ruin, strzelcy pośpiesznie zaczęli budować prowizoryczne barykady z ciał swych poległych braci, byle tylko kontynuować ostrzał. Po tym, jak Karzakos i jego demony Khorna zdobyli dwa siostrzane tryboforte zwane srebrnymi męczennikami, setki inżynierów i strzelców stanowiących ich załogę chwyciło za włócznie i muszkiety, by z hymnami wojny na ustach rzucić się do walki. Tym samopoświęceniem kupili nieco czasu swoim braciom, którzy wycofali się do głównej linii obrony, za duardińskie barykady. Wściekłość demonicznych najeźdźców rosła z każdą minutą. Nie spodziewali się bowiem tak zażartej obrony, a niezłomna wiara żołnierzy Vindicarum w zwycięstwo powodowała u nich nieznośny ból. Karzakos i jego żądne rzezi demony, umorusani krwią ofiar ostatniego ataku, bezpośrednio po zdobyciu trybofortów zaszarżowali w kierunku wewnętrznej obrony bramy. W odpowiedzi na szarże demonów żołnierze Wolnej Gildii rozpoczęli ostrzał ze swoich baterii, a magowie inżynierowie zamienili pokrytą srebrem ziemię w gotujący się metal. Mimo tego fala demonów była zbyt liczna. Demony Khorna po chwili zostały wzmocnione przez noszących plagi sługusów Nurgla i złowieszczą magię kabały Wtanaksa. Akolici Tzeentcha szybko dostali się na teren Bramy Białego Złota, zalewając ją falą czarnoksięskiej magii. Ziemia dookoła portalu zaczęła krzyczeć i mienić się wieloma barwami, puchnąc od mutagennych energii demonów Tzeentcha.
Gdy zdawało się, że katastrofa jest nieunikniona, nagle czarne chmury nad ruinami zaczęły błyszczeć od oślepiających świateł piorunów. Z trzaskiem gromu, opancerzeni w biel i purpurę, legioniści Stormcast Eternals z Bractwa Sigmaryckiego wylądowali na ziemi. W perfekcyjnej formacji, tworząc ścianę ze swoich ogromnych tarcz i nadal strzelając elektrycznością. Przybyli, by oczyścić tę ziemię z plugastwa chaosu. Ale o tym, co działo się dalej, porozmawiamy sobie następnym razem.